Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj powiemy sobie troszkę o statywach ściennych. Jak widzicie, ten instrument za mną, ta klawiatura sterująca jest powieszona właśnie na takim statywie do ściany. I teraz Wam powiem, dlaczego się zdecydowałem na takie rozwiązanie, skąd w ogóle pomysł na to i tak naprawdę z czym się to wiąże, jakie są plusy i minusy rozwiązania, aczkolwiek plusów jest zdecydowanie więcej. Tak więc nie będę przedłużał. Dziękuję serdecznie patronom za wspieranie mojej działalności. Jeżeli tylko możecie wesprzeć moją działalność i macie taką ochotę, to zachęcam Was do odwiedzenia mojego profilu Patronite oraz serwisu Tipply. Oczywiście również możecie zasubskrybować, skomentować, ocenić te odcinki, bo to bardzo mi pomaga rozwijać ten kanał, a już nie będę się rozgadywał, tylko przechodzimy już typowo do materiału. Teraz Wam powiem, skąd się w ogóle wziął pomysł na powieszenie instrumentu na ścianie. Przez jakiś okres czasu tak naprawdę szukałem jakiegoś stojaka, statywu, czegokolwiek, na czym można by było właśnie położyć klawiaturę sterującą, czy pianino, czy cokolwiek, ale w sposób taki, żeby nie zawadzało mi to w żaden sposób, jeżeli chodzi o nogi. Oczywiście wiadomo, że można tutaj powiedzieć, że przecież są dedykowane statywy i tak dalej w różnej formie, ale tutaj właśnie chodziło mi o klawiaturę nożną, ponieważ klawiatura nożna jest dosyć szeroka, więc to już jakby sprawiało, że nie do końca jakby wszystkie statywy tutaj y, mogą się zdać, tak? Statywy typu Z na przykład są po prostu za wąskie i nie ma możliwości położenia tego na przykład na klawiaturze nożnej. Statywy typu X też jeżeli będą położone właśnie na klawiaturze nożnej, no to też mi uniemożliwiają tak naprawdę grę. Więc tutaj jakby cały czas się zastanawiałem, w jaki sposób można by to było rozwiązać. Myślałem o ławkach jakichś takich typu na przykład właśnie ławki szkolne, tak? Czyli rurki po bokach, blat, na którym mogę położyć. W ogóle szukałem także mebli na wymiar, kombinowałem coś może pod takim kątem, czy by czegoś takiego właśnie nie zamówić, takiego biurka właśnie zamawianego na wymiar. Ale wszystko to jednak sprawiało, że po pierwsze nie było to tanie rozwiązanie, a po drugie nie było to tak naprawdę też takie uniwersalne rozwiązanie, tak? Ponieważ wiadomo, że jeżeli miałbym na przykład biurko czy cokolwiek tutaj dodatkowe, no to też będzie dodatkowe miejsce zajęte i tak dalej, więc no jakby no wiecie, no to nie będzie jakieś coś tak naprawdę super rozwiązanie takiego problemu. I wtedy oto y, moja żona pojawiła się właśnie z pytaniem, a dlaczego nie powiesisz instrumentu na, właśnie na ścianie? I, i tak naprawdę wtedy to było dla mnie takie dość otwierające pytanie, ponieważ w sumie nie wiem, dlaczego nie myślałem o tym, żeby powiesić taki instrument na ścianie. I tutaj właśnie Wam podpowiadam, jeżeli kiedykolwiek byście właśnie myśleli o takim właśnie powieszeniu jakby instrumentu na ścianie, to jest to naprawdę świetne rozwiązanie, ponieważ po pierwsze nie macie statywu pod spodem, czyli nawet jeżeli powiedzmy sprzątacie, odkurzacie czy cokolwiek, nie musicie się z tym bawić. Po drugie, fajnie można sobie nawet oprzeć kable, tak jak ja tam mam z tyłu poopierane na tym kable i tak naprawdę idą mi od razu na biurko, więc nic się tak naprawdę też nie wala po ziemi, więc to jest też dodatkowy plus. Czy tak naprawdę w ogóle możecie sobie jakby roz, rozprostować, że tak powiem, nogi, czy w ogóle dowolnie sobie je niemal ułożyć, ponieważ rzeczywiście macie tutaj dość sporo miejsca. Ale tak naprawdę właśnie chodziło mi o to, żeby było wygodnie do klawiatury nożnej. I jak możecie też zauważyć, wysokość jest dobrana z Johannusa, tak? Czyli mierzyłem właśnie wysokość, na jaką właśnie ten manuał powinien być, ponieważ liczyłem właśnie tutaj jako pierwszy manuał, tu jako manuał drugi i powiem Wam ciekawostkę, bo też nie chcę Wam mówić jakby konkretnych e, cyfr, chociaż wydaje mi się, że tutaj na wysokość miałem chyba siedemdziesiąt siedem centymetrów w moim wypadku i, i akurat to jest jeszcze też o tyle dobre, że zmieścił mi się pod spodem teraz Studiologic ze statywem X oraz klawiatura nożna, która zajmuje, znajduje się właśnie za tak naprawdę Studiologiciem. Dzięki temu mam trzy instrumenty w jednym miejscu i nie zajmuje to tak naprawdę wiele miejsca, ponieważ tak naprawdę zajmuje to tyle, co pianino cyfrowe, tak? Ponieważ jeżeli powiedzmy byśmy potraktowali Studiologica właśnie jako pianino cyfrowe, to tak naprawdę nad i z tyłu mam coś dodatkowego, właśnie dodatkowe instrumenty, więc mam tyle samo miejsca jakby zajęte, ale mam trzy instrumenty tutaj w tym miejscu schowane, więc to jest dodatkowy plus, jeżeli chodzi oczywiście o to, o tak naprawdę zajęcie miejsca, tak? Kolejną sprawą, jaki jest jeszcze plus tego, że mogę tak naprawdę położyć tutaj jeszcze coś innego tak naprawdę. Jeżeli potrzebuję, mogę sobie oprzeć jakiś inny instrument, może właśnie to służyć jako drugi manuał, tak? Ponieważ wysuwając sobie Studiologica, dosuwam sobie tutaj do końca właśnie M-Audio, klawiaturę M-Audio i mam drugi manuał, więc to jest też dodatkowy plus, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania. Ale żeby też tak naprawdę nie truć Wam cały czas tutaj takimi rzeczami, no to powiem Wam, skąd też tak naprawdę właśnie zamówiłem te, zamówiłem te statywy, ponieważ nie jest to jakaś reklama, nikt mi tutaj za to nie zapłacił, ale te statywy są tak świetnie zrobione, w sensie te uchwyty są tak świetnej jakości, że naprawdę bardzo chętnie tutaj Wam trochę więcej o tym opowiem, ponieważ statywy zamówiłem z firmy K D Sport. K D Sport i mają też również stronę k d sport kropka p l. Ja akurat zamówiłem z popularnego serwisu aukcyjnego Allegro, więc tutaj możecie sobie zobaczyć, ponieważ mają tutaj właśnie różne rzeczy wystawione, ponieważ nie tylko mają statywy właśnie zwykłe takie właśnie na, na, na instrument. Zaraz Wam powiem, o co dokładniej mi chodziło. W sensie nie tylko mają właśnie takie statywy tutaj regulowane, czy w ogóle statyw na instrument. Ja mam te, wieszak na keyboard na wymiar, stojak, organy, coś takiego tutaj w nazwie jest. I ja, ja mam właśnie, mówię, ten konkretny model, który posiada jeszcze kołki montażowe, co jest też bardzo dobrym rozwiązaniem, że wszystko mamy tak naprawdę w jednym. Są jeszcze takie inne opcje. Zaraz Wam też jeszcze opowiem coś tam więcej właśnie na stronie, ponieważ jeżeli byśmy sobie nawet wzięli właśnie stronę ich, no to tak naprawdę tutaj mają też troszkę chyba nawet niższe ceny, jeżeli tam dobrze pamiętam. Oczywiście tu jest ich właśnie strona, więc jak widzicie, są różne inne drążki również do podciągania, do, do w ogóle piłek, do worka bokserskiego i tak dalej, czyli różne tego typu rzeczy oczywiście mają w swojej ofercie.
Tutaj mamy między innymi właśnie wieszaki, stojaki na keyboard. Teraz sobie zaraz opowiemy dokładniej o nich. Tutaj jak widzicie stojak na keyboard marki K D S Sport, K D sto, cena pięćset czterdzieści sześć złotych. Jeżeli wykonanie jest takie jak na przykład tych stojaków, no to naprawdę warto coś takiego, myślę, zakupić, bo powinno być to solidne, tak? Przynajmniej te stojaki, które właśnie są na instrument tutaj, co mam, te wieszaki są naprawdę świetnej jakości. Tu możemy sobie jeszcze zobaczyć inne kąty, jak to wygląda i zdecydowanie widać, że jest tutaj dość spory, znaczy dość gruby profil, tak? Możemy sobie w ogóle nawet przeczytać, jakie mamy profile dokładnie, jaka grubość ścianki. Tutaj mamy właśnie modyfikację, ponieważ co ważne, tak jak tutaj właśnie w tym keyboard, wieszaku na keyboardzie właśnie jest możliwość podania rozmiaru, tak? Tutaj nawet właśnie było długość całkowita od ściany od dziesięciu do stu centymetrów, standardowo sześćdziesiąt, ja mam właśnie standardowe sześćdziesiątki. I tutaj tak naprawdę można właśnie podać, jaki ma być wymiar tutaj w tym zakresie. No i firma tutaj deklaruje, że taki wymiar, mniej więcej oczywiście, bo tutaj jest też napisana jaka różnica. Gdzieś tutaj była informacja, z tego co pamiętam, że była różnica, ale to było takie naprawdę minimalna różnica po prostu, to już jest raczej jakaś techniczna kwestia. No akurat tutaj, o, tu jest tolerancja wszystkich wymiarów plus minus pięć milimetrów, także Także jak widzicie, że zwykle jeden do dwa milimetry, więc to nie jest coś, o co tak naprawdę warto by było tutaj, nie wiem, walczyć czy coś. Więc ja mam akurat taki wieszak, więc jak widzicie, chodziło mi przede wszystkim o to, żeby to były właśnie dwa niezależne wieszaki, pod tym względem, że nie wiedziałem, na jaką dokładnie szerokość tutaj potrzebuję jakby ten rozstaw i mogę sobie to teraz dowolnie modyfikować, tak? Ponieważ sam decyduję, na jaki rozmiar, na jaką wysokość sobie to montuję do ściany i tak naprawdę jest to świetne rozwiązanie, ponieważ właśnie byłem taki niezależny pod tym kątem, tak? I tutaj tak naprawdę na upartego nawet dwa instrumenty by się zmieściły jeden za drugim, ale to też zależy od tego, o jakich instrumentach w ogóle mówimy dokładnie. Oczywiście tutaj dwie sztuki, to akurat kosztują sto trzydzieści sześć złotych, na Allegro było bodajże sto sześćdziesiąt, wtedy ja za to płaciłem, malowane proszkowo. Całkiem bardzo, znaczy całkiem bardzo wytrzymałe tutaj, jeżeli chodzi o spawy. Tak naprawdę próbowałem się nawet ja samemu po powieszeniu lekko na tym oprzeć i naprawdę dawało to radę. Oczywiście mówię to tylko tak testowo, tak, że, że wiadomo, że tutaj po tym nie skakałem i tak dalej, chociaż wydaje mi się, że gdybym przy ścianie rzeczywiście tam nawet na tym stanął, to powinno moje siedemdziesiąt powiedzmy kilogramów, chociaż teraz już więcej, e, powinno myślę, że na spokojnie utrzymać, e, ale ja tutaj nie mówię tego jakby tutaj, żebyście również w ten sposób próbowali, także nie biorę na siebie odpowiedzialności, jeżeli cokolwiek Wam się stanie, tak? Um, oczywiście jeżeli chodzi o montaż, dwa kołki u góry. E, Zastanawiałem się, czy na przykład nie byłoby może lepiej, gdyby był jeden kołek wyżej, drugi kołek niżej, na przykład właśnie pod tym uchwytem, e, ale tak naprawdę To już wszystko zależy tak naprawdę chyba od tego, że może u góry jest lepsza wytrzymałość, tak? Jeżeli mamy dwa u góry, trzyma się i to wtedy może się mniej wyrwie, tak? Bo dół i tak się za, zapiera. Nie wiem, nie mam pojęcia. Akurat na tym się nie znam, to by ktoś musiał wyliczyć. Podejrzewam, kto się lepiej ode mnie zna. Oczywiście w komplecie są kołki, tak jak mówiłem, cztery kołki zakończone również takimi właśnie, można oczywiście sobie je założyć, takie plastikowe kapturki, nie wiem jak się to dokładnie nazywa, takie zaślepki. Na śrubę, bodajże trzynastka chyba to tam był klucz, czy dwunastka, nie pamiętam. Dokręcało się po prostu normalnie do ściany, także pod spodem normalnie te kapturki tutaj się znajdują. Nie wiem, czy mi się uda zdjąć. Nie, tak mocno siedzi, że mi się nie uda. No nic, chciałem pokazać. Może na przebitce po prostu się e, pojawi tutaj, jak to wygląda. Więc oczywiście można sobie tutaj e, wszystko przeczytać na ten temat. No nie będę się tutaj za bardzo rozwodził. Ja mam akurat ten konkretny właśnie model i naprawdę całkiem e, bardzo, bardzo, bardzo dobrze mi się on sprawdza. Przynajmniej póki co nie było żadnych problemów. Sprawdźcie sobie tylko odległość od ściany, ponieważ u mnie rzeczywiście troszkę wystaje. Więc jeżeli ktoś tam na przykład by gdzieś tam był, powiedzmy, miał troszkę mniej miejsca na przykład, no to może dojść do sytuacji, że można się troszkę w to uderzyć. Także, a wysokość akurat też jest taka, że zwłaszcza panom może to niemałą krzywdę zrobić. Więc tak naprawdę, jak widzicie, są różne rodzaje że tych wieszaków. Tutaj teraz dopiero zauważyłem, że, że są tak naprawdę właśnie jeszcze jakieś regulowane, więc nie wiem, czy one były wcześniej, ale wydaje mi się, że że chyba nie było takich do wyboru wtedy, kiedy ja oglądałem te właśnie wieszaki. Także tutaj mamy jakiś właśnie rodzaj regulacji z tego, co widać. O, tutaj będzie może lepiej widać. E, tylko nie wiem, czy to jest właśnie cały ten zakres, czy to rzeczywiście jakby ten model się może zarówno tak złożyć, jak i tak. Chociaż wydaje mi się, że niekoniecznie, bo, bo to by było... Nie, to są chyba po prostu dwa rozmiary takie pokazane, bo to by się nie wsunęło chyba tak całkowicie tutaj, żeby zrobić taki rozmiar, tak? Oczywiście, no jakby teraz tutaj moje zastanawianie się, że tak powiem, na szybko, spontaniczne. Oczywiście również właśnie tutaj kołki w zestawie, bardzo fajne, bardzo wytrzymałe, przynajmniej takie wrażenie sprawiają, więc warto sobie coś tutaj takiego rozważyć. Oczywiście mają również wieszak na keyboard właśnie ten stały, w sensie taki, że ma taką szerokość dość stałą, więc tutaj warto też na to zwrócić uwagę. Oczywiście też w sumie, bo nie powiedziałem o nachyleniu. Tamte wieszaki, które pokazywałem, czy na ten, który właśnie mam, on jest pod kątem prostym do ściany, tak? Tu mamy dziewięćdziesiąt stopni, więc jest to kąt prosty. Te statywy, jak widzicie, tutaj może będzie bardziej widać, o, czy nawet właśnie na tym zdjęciu, one są lekko pochyłe, chociaż nie pamiętam, znaczy nie wiem, czy to nie jest jeszcze też możliwość regulacji tego, ale ja, wyla-, ja wolałem właśnie takie te, które będą o stałym kącie, żeby tutaj nic mi się jakby tutaj dodatkowo nie ruszało. Ale z tego, co tutaj widać, myślę, że to jest też do regulacji. dwieście trzydzieści dwa złote za taki statyw, myślę, że naprawdę jest to dobra cena, więc tutaj nic takiego złego na ten temat nie powiem. Oczywiście również wszystkie informacje, ale to na spokojnie sobie możecie przejrzeć już we własnym zakresie, jeżeli Was to interesuje. No i tutaj wieszak na keyboard, który też pozwala z tego co widzę właśnie jeszcze tutaj pochylić dodatkowo właśnie instrument. Też tutaj widzę regulacja jest jakaś najprawdopodobniej, chyba że to po prostu tylko jest takie zabezpieczenie, które można sobie, nie wiem, może przełożyć. Nie mam pojęcia, bo wtedy też chyba jeszcze tej opcji nie było, tak? Więc myślę, że to jest po prostu jakaś nowość, czyli wieszamy tutaj na ścianie, z tego co widzę właśnie za pomocą tych dwóch otworów i tutaj po prostu jakby statyw możemy sobie, statyw, właściwie wieszak możemy sobie regulować pod nasz kąt, jaki byśmy chcieli tutaj uzyskać. Więc myślę, że też bardzo fajna opcja, ponieważ rzeczywiście mało miejsca zajmuje i można sobie bardzo fajnie ten również instrument tutaj wyregulować. No i tutaj ten stojak na keyboard taki już typowy, który po prostu stawiamy na ziemi, ale wydaje mi się, że cena naprawdę jest dobra w porównaniu z tym, co tutaj, jeżeli chodzi o jakość, bo wydaje mi się, że jakość naprawdę powinna być dobra tego statywu, stojaka. Jeżeli jest rzeczywiście tak samo, przynajmniej tak samo dobry jak ten, który tutaj jest wieszak, to myślę, że mogę spokojnie Państwu polecić. Oczywiście jeżeli chodzi właśnie o zalety, no to przede wszystkim to, że właśnie kable się nie walają po ziemi, e, mam tutaj dostęp do klawiatury nożnej, nic się tutaj nie dzieje, mam miejsce na składowanie instrumentów pod spodem tak naprawdę, bo jeżeli mamy statyw X, swoją drogą test statywu X przeprowadzałem na kanale, więc możecie sobie też spojrzeć właśnie na taki odcinek, pojawi się karta u góry, jeżeli dobrze ją dodam. Ale jeżeli chodzi właśnie jeszcze o dodatkowe zalety, no to przede wszystkim właśnie to miejsce, brak kabli, łatwość sprzątania, dostęp właśnie do tych właśnie dodatkowych rzeczy, typu właśnie klawiatura nożna do organów i tak dalej, więc po prostu wieszamy i niczym się nie przejmujemy, żadna szerokość tutaj, nic nas nie ogranicza właśnie, czy stolika, czy jakiegoś biurka i tak dalej, bo wiem, że wszyscy kombinują w jakiś tutaj sposób, żeby właśnie coś takiego tutaj jakąś klawiaturę sterującą, czy cokolwiek powiesić, czy keyboard, żeby właśnie było jak w klawiaturze organowej, jak manuał właśnie i pod spodem mamy klawiaturę nożną, więc pod tym kątem jak najbardziej coś takiego polecam. I tutaj, tak jak widzicie, dzielę się właśnie jakimiś takimi swoimi spostrzeżeniami, swoim doświadczeniem. Jeżeli chodzi o minus, no to tak naprawdę nie spotkałem tutaj żadnego minusa, jedynie co, no to, że można się trochę uderzyć, ale no to jest takie, tak naprawdę o wszystko można się uderzyć, więc to absolutnie nie jest minus, tylko to jest coś, co mogło się przytrafić niektórym użytkownikom, że tak powiem. Ale no tak jak tutaj jeszcze, żeby, żeby tak zakończyć, to zapakowanie było bardzo dobre, nic nie było uszkodzone, wszystko było jak najbardziej w porządku, niczego nie brakowało i nie, nie, nie pokazywałem Wam, nie nagrywałem tutaj za bardzo montażu, ponieważ ściana i tak jest jeszcze jakby czeka na swoje odmalowanie, na remont i żona powiedziała, żeby lepiej tego nie nagrywać, bo to może nie najlepiej wtedy wyglądać.
Więc po prostu nagrywam Wam teraz tylko takie tutaj luźne podsumowanie i mam nadzieję, że coś takiego Wam się po prostu przyda. No nic, nie będę się tutaj rozgadywał. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Jeżeli tylko macie ochotę, no to możecie wesprzeć moją działalność, ponieważ właśnie tego typu statyw, tego typu sprzęty, które mogę zakupywać, rozwijać ten kanał, właśnie mogę po prostu kupować dzięki wsparciu patronów i w ogóle osób wspierających. Tak więc serdeczne dzięki za wsparcie wszystkim tym osobom, które wspierały mnie do tej pory i będą mnie też również wspierać, bo mam nadzieję, że też kolejne osoby się zdecydują. I tak naprawdę dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!